Budzisz się o 3:00 w nocy, cisza, ciemność. Nagle słyszysz skrzypnięcie, a lampa w korytarzu wygląda, jakby miała zaraz powiedzieć: serio, dlaczego w nocy wszystko wydaje się jak z horroru? To nie tylko brak światła, twój mózg włącza tryb jaskiniowca. W nocy twój mózg przechodzi w tryb przetrwania. Ewolucyjnie ciemność równa się niebezpieczeństwo. Drapieżniki, brak widoczności, zero szans na ucieczkę. Więc twój mózg wyostrza zmysły do maksimum, widząc zagrożenie w byle cieniu. W ciemności twój wzrok traci ostrość, więc mózg uzupełnia luki. Widzisz niewyraźny kształt, bum, to już nie kurtka, tylko intruz. Do tego twój mózgowy alarm od strachu jest w nocy na prawdziwych sterydach. W ciszy każdy dźwięk brzmi jak gong. To ewolucyjny trik, żebyś nie zasnął, gdy coś czai się w krzakach. Nawet zwierzęta w nocy są bardziej czujne, a badania pokazują, że w ciemności mózg szybciej łączy kropki w coś złego. Dlatego horrory zawsze dzieją się po zmroku.